Cześć, witam Was bardzo serdecznie 7 maja 2025 roku. No i zaczynamy naszą codzienną poranną analizę kryptowalut i nie tylko kryptowalut, bo dzisiaj będą też towary, będzie chociażby złoto i ropa, no bo złoto dosyć mocno zareagowało również na ten konflikt, który jest między Indiami a Pakistanem, no bo wczoraj około godziny 22:30 naszego polskiego czasu Indie zbombardowały Pakistan. Co prawda cele, które tam sobie wybrali, no to niby to są cele terrorystyczne, ale sam fakt pokazał już, jak mocno cena złota szybko reaguje. Więc dzisiaj do złota sobie zobaczymy. Zobaczymy sobie również do kryptowalut, no bo Bitcoin w 3 godziny urósł 3000. Mi przy okazji zgarnął stop lossa, więc 2000 dolarów poszło w piach, ale ja się cieszę, bo był to bardzo bliski stop loss, około 7%, więc no, takie stop lossy warto na noc stawiać na wypadek właśnie tego, co się wydarzyło dzisiaj. Na szczęście alarmy obudziły mnie w odpowiednim momencie, no i udało się też złapać shorta praktycznie na samym szczycie. Ja cały czas trzymam, już mam ponad 10% zysku, no ale pamiętajcie, dzisiaj dużo wydarzeń ekonomicznych i najważniejsze oczywiście wieczorem decyzja w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście to, co nas najbardziej interesuje, czyli przemówienie Powella i konferencja prasowa, która będzie pół godziny później, więc no raczej nie spodziewamy się tutaj ani obniżek, ani podniesienia, raczej zostaniemy na niezmienionym poziomie, no ale bardziej interesuje to, co powie Powell, jak widzi przyszłość, jak widzi ten i następny rok, czy przewidują obniżki, czy też nie. No będzie to dosyć ciekawy dzisiaj wieczór, więc ja już osobiście doczekać się nie mogę. Ale zaczynamy sobie standardowo oczywiście od wskaźników. Lećmy sobie do CoinMarketCap, gdzie Bitcoin w ciągu ostatnich 24 godzin na plusie ponad 2%, Ether no za nim się delikatnie ciągnie, bo tylko 1,5% na plusie. No przy tym wzroście, który był na Bitcoinie, to widać, że altcoiny trochę zaspały, no trochę dosyć sporo zaspały. No patrząc też chociażby po dominacji, która jest powyżej 65,2%, no widać, że sobie altcoiny tutaj nie radzą. Lećmy dalej, wskaźnik strachu i chciwości. Jesteśmy aktualnie na chciwości, poziom 67, Natomiast Altcoin Season Index cały czas w dołku, co właśnie pokazują altcoiny. I tutaj mamy poziom 31. Lećmy dalej. Mapa likwidacji no pokazuje, że sporo tutaj zostało polikwidowanych, a teraz przejdźmy sobie do liczb. Jak to wyglądało w liczbach ostatnie 24 godziny? No to prawie 136 tysięcy pozycji zlikwidowanych na dźwigni na łączną kwotę prawie 315 milionów dolarów, z czego longów to było 152 miliony, a shortów prawie 163 miliony dolarów. Największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i było to Ethereum do USDT na ponad 8 milionów dolarów. Dzieje się tutaj naprawdę sporo. No i lećmy sobie zobaczyć ten kalendarz ekonomiczny, gdzie w Polsce dzisiaj też o godzinie 14 mamy decyzję w sprawie stóp procentowych. No tutaj u nas w Polsce no jest obniżka, która już została zapowiedziana dosyć dawno temu, więc to jest nic nadzwyczajnego. O 16:30 mamy zapas ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych, no i 20 oświadczenie i decyzja w sprawie stóp procentowych, no i 20:30 konferencja prasowa, więc na to najbardziej dzisiaj czekam. Nie chciałem odpalać też za bardzo tutaj pozycji na dźwigni właśnie z uwagi na te wieczorne wydarzenia, no ale ta podbitka na Bitcoinie no zachęciła mnie dosyć mocno, żeby sobie tutaj wbić na dźwigni razy 10. Lećmy dalej. ETF-y na Bitcoinie dzisiaj na minusie, minus 80, prawie 6 milionów dolarów, a Ethereum też na minusie prawie 18 milionów dolarów, więc dosyć sporo wczorajszy dzień pod znakiem ujemnym, a my teraz sobie lecimy do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Pierwszy artykuł: Bitcoin i złoto rosną, ponieważ inwestorzy czekają na decyzję Fed w obliczu globalnych napięć. No i tutaj niby te złoto rośnie właśnie pod kątem Fedu, ale bardziej bym się tutaj skupiał na tym konflikcie Indie-Pakistan, bo jak dobrze wiemy, każdy konflikt bardzo dobrze działa właśnie na cenę złota. No i lećmy dalej. Założyciel Binance'a wprowadza Bitcoina i BNB do narodowych rezerw Kirgistanu, więc tutaj dosyć ciekawy artykuł, również zachęcam Was do przeczytania. No i trzeci artykuł. Move Labs zwalnia założyciela Rushi Manche w związku z restrukturyzacją kierownictwa. No i to mocno też wpłynęło na cenę Move, którego dzisiaj sobie również zobaczymy, no ale patrząc nawet długoterminowo, no to tutaj mamy cały czas tendencję spadkową. Ja oczywiście zachęcam Was do przeczytania tych artykułów. Wszystkie trzy artykuły będą w opisie pod filmem.
A teraz lećmy sobie już do wykresów. Lećmy do Bitcoina, no, który tutaj z poziomu praktycznie wczoraj 94 500 no wystartował i w 3 godziny zrobił 3000 dolarów. Ja akurat udało mi się wbić tutaj na samej górce, gdzie RSI już było mocno powyżej 84. No i cały czas trzymam, chociaż widać, że tutaj poziom 96 200 fajnie działa. No i tutaj możliwe będzie jakieś małe odreagowanie, no ale ja, jeżeli się uda, to podtrzymam tą pozycję aż do wieczora. Pewnie za chwilę po nagraniu, jak sobie wbiję na porannego live'a u nas na Discordzie, no to sobie zabezpieczę już tą pozycję na wejściu, no żeby nie ryzykować stop lossami, tak jak chociażby wczoraj wybiło mi stop lossa, no trochę szkoda, no ale cóż, no taki jest ten biznes, ale stop loss był bardzo blisko na minus 7%, no i tam około 2000 dolarów straty, więc nie jest to jakaś duża strata dla mnie, no ale dobrze, że ten stop loss był, bo tutaj przy tej podbitce mocno by mnie to w nocy zabolało, a tak nie ma tragedii. No i teraz pytanie, co zrobi tutaj dalej Bitcoin? Według mnie raczej będzie takie oczekiwanie, może delikatnie będziemy się osuwać w okolice 95 500 w oczekiwaniu właśnie na decyzję Fedu. No ale warto pamiętać, no, że bardzo często ostatnio właśnie podczas konferencji mieliśmy delikatną podbitkę wcześniej, a później mieliśmy zjazd, więc jeżeli uda się utrzymać tą pozycję, no to będę trzymał ją praktycznie do wieczora. Zabezpieczyć oczywiście trzeba, no ale może być to dosyć fajny poziom wejścia, patrząc po ostatnich tutaj ruchach na Bitcoinie, bo praktycznie wyrównaliśmy ten poziom z 2 maja, gdzie mieliśmy tą podbitkę, a później ciągły, regularny spadek. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Ethera, bo Ether tutaj wbił do tej zielonej naszej strefy, no i wystartował również za Bitcoinem, no trochę nie nadążył, ale tutaj już w okolicach 1850, no zaczynał odbijać i odbił dosyć mocno. No poziom 1850 to jest w ostatnich tutaj tygodniach no dosyć ciekawy poziom, gdzie bardzo często cena lubiła odbijać. No mimo tego, że mieliśmy bardzo czasem mocne tutaj wzrosty, no to jednak 1850 bardzo dobrze działa. Jestem ciekawy, jak zachowa się Ether w obliczu, kiedy byśmy mieli tutaj faktycznie jeszcze sobie zjechać na Bitcoinie, czy spróbuje utrzymywać tutaj poziom 1752, no czy jednak dostanie dużo, dużo mocniej od Bitcoina. No oczywiście wszystko tutaj zależy też od dominacji, która No niestety, ale od praktycznie 2 lat delikatnie cały czas rośnie, gdzie z poziomu 38% już jesteśmy na poziomie ponad 65%. No i póki co nie wygląda tutaj, żeby miało się to zatrzymać. A my lećmy sobie dalej, no bo informacja o tym, jak CZ tutaj mocno z BNB walczy i promuje, o czym mówiłem też ostatnio, no to widzimy, że tutaj dostaliśmy podbitkę na 618, tutaj cena nam zareagowała, ale na szczęście zatrzymała się tutaj na lokalnym wsparciu, czyli 601 dolarów 44 centy. No i tutaj dokładnie praktycznie na tym samym poziomie, bo 30 centów wyżej mamy też połowę FIBO z tego ostatniego ruchu, więc widać tutaj, że dosyć fajnie BNB zachowuje się technicznie. Ja oczywiście do BNB będę wracał, mam u siebie też w portfelu BNB, które pewnie niedługo będę chciał skeszować, no ale będziemy dzisiaj sobie również też obserwować, jak BNB będzie się zachowywać. A my lećmy dalej do Litecoina, bo Litecoin tutaj też mocno zaskoczył i ostatnie ruchy Litecoina no, wyglądały naprawdę słabo. No ale widać, że Litecoin tutaj zrobił dosyć fajną robotę, gdzie z poziomu 81 dolarów dobił prawie do 94, bo zaliczył 93,72. No tutaj mocno było przegrzane RSI, gdzie dobijaliśmy do poziomu 90. No i dostaliśmy chwilowe odreagowanie, ale póki co odreagowanie nie jest jakieś takie drastycznie mocne i po cichu liczę, że spróbuję Litecoin przebić 94 dolary i 80 centów, czyli ten globalny opór, który tutaj mamy na tej czerwonej linii, no i utrzymanie się powyżej może napawać optymizmem, więc z chęcią będę śledził dzisiaj również Litecoina. No i lećmy sobie dalej. Kolejnym coinem jest coin Cyber, który dzisiaj o poranku bardzo mocno wystrzelił z dolara i 12 centów, zaliczył aż dolara i 41 centów. Była to taka pojedyncza szpila, która prawdopodobnie za chwilę z powrotem zjedzie nam tutaj do podstawy. Jakbyśmy sobie spojrzeli na wykres długoterminowy, to nie napawa to kompletnie optymizmem. No i tutaj póki co jest to fajny sygnał, że może tutaj będzie próbował chociaż coś tutaj ugrać i przebić się może nawet powyżej tutaj dolar 45, gdzie ma lokalny tutaj dosyć mocny opór, który widać na wykresie, no ale cena już tutaj patrząc lokalnie zaczyna reagować, zaczyna zjeżdżać. Nawet przeszło mi przez myśl, żeby sobie to rozegrać, no ale jak sobie zobaczyłem, jak wysoki jest spread na tym zagraniu, no to sobie kompletnie wszystko odpuściłem. Poobserwuję sobie, no może by tu fajnie by było wbić nawet długoterminowo w shorta, ale mnie to jakoś średnio tutaj bawi. Wiecie dobrze, że ja wolę troszkę mniejszą dźwignią, większym kapitałem rozgrywać sobie właśnie coiny z dużym market capem, na tym się najbardziej skupiam. No u nas na Discordzie mamy Piotrka, który bardzo mocno tutaj właśnie celuje w takie akcje, ale on też stwierdził, że odpuszcza całkowicie. Więc ja sobie będę się przyglądał, czy to jest takie tylko chwilowe odbicie, no ale wszystko na to wygląda, że za chwilę zejdziemy znowu do okolic dolara. Lećmy dalej, bo zobaczmy sobie od razu tego coina Move, o którym mówiliśmy dzisiaj przy artykułach. No było widać, że była też tutaj próba wystrzału właśnie przy tym podbiciu, gdzie dobiliśmy aż tutaj do prawie 21 centów, no ale cena z powrotem już spadła, wybijając właśnie po tych informacjach o tej restrukturyzacji, o zwolnieniu jednego z założycieli, spadli do 15 centów, delikatne odbicie i teraz w okolicach 16 centów stoimy, no ale Move też nie wygląda w długim terminie tutaj optymistycznie, no raczej tutaj będziemy cały czas dążyli do spadku, może nawet do tej podstawy na poziomie 2 centów. I to nie jest dobra wiadomość, no ale jeżeli ktoś by chciał sobie tutaj rozegrać w długim terminie, no to myślę, że jest tutaj w miarę bezpiecznie do rozegrania. Oczywiście nic co mówię nie jest poradą. Ja sobie odpuszczam całkowicie, bo czasami opłaty na rozgrywaniu takich coinów są dużo większe niż później potencjalny zysk, więc czasem lepiej sobie to przekalkulować, ale myślę, że warto o nich też wspominać. No i lećmy sobie już do towarów, lećmy sobie do złota, no bo złoto tutaj cały czas się pnie. No dobiło wczoraj tutaj na 3435 dolarów. No tutaj dostaliśmy odreagowanie na 3359. No i powolutku znowu zaczynamy się wspinać. Ja sobie dzisiaj o poranku odpaliłem longa na złocie. Jest to co prawda na razy 20, troszkę może większym kapitałem, ale mam tutaj też bardzo bliskiego stop lossa, zaraz tutaj pod tymi ostatnimi dołkami. Będę sobie go systematycznie tutaj przesuwał. Na porannym live też będę sobie go obserwował, żeby tutaj faktycznie zabezpieczyć ten kapitał z ruchu wzrostowego, no ale liczę po cichu, że możemy w tym tygodniu znowu dobić na 3,5 tysiąca, no a może jeszcze wyżej, więc ten konflikt Indie-Pakistan, no to raczej będą tutaj na plus dla złota. No wszystko się okaże dzisiaj właśnie wieczorem podczas konferencji Fedu, bo no niestety, ale podczas Fedu też lubi złoto reagować. Oczywiście złoto jest mocno powiązane z kursem dolara. Dolar też pewnie zareaguje na to, co powie Fed, więc chciałbym dzisiaj do wieczora zabezpieczyć już pozycję na złocie, aby w razie czego w najgorszym wypadku wyjść na zero. No i zobaczmy sobie jeszcze ropę, no bo ropa dobiła tutaj do tego lokalnego ostatniego szczytu z 2 maja. No i chwilowo tutaj utrzymuje ten trend wzrostowy, ale jest bardzo prawdopodobne, że czeka nas za chwilę jakieś odreagowanie, więc ja się cieszę, że skeszowałem już mojego longa w poniedziałek, zebrany został zysk, chociaż teraz byłby dużo, dużo większy, ale pamiętajcie, czasem w tak trudnym okresie jak jest teraz, lepiej mieć mniejszy, a pewny zysk, niż faktycznie tutaj liczyć na jakieś bardzo, bardzo mocne wzrosty, no i później się rozczarować. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Jutro sobie podsumujemy, co tam było na tym posiedzeniu Fedu, więc jutro przy czwartku sobie podsumujemy. Już pewnie wieczorem dowiemy się, jak tutaj ceny nam zareagowały, chociaż pamiętajcie, bardzo często ceny lubią reagować dopiero po kilku godzinach i tak też było kilkukrotnie w ostatnim roku, że jednak po 2-3 godzinach dopiero przychodziła właściwa reakcja. Bujanie na pewno jakieś będzie, ale myślę, że jakoś damy radę to przetrzymać. Najważniejsze, żeby zabezpieczać pozycję, bo pamiętajcie, bez stop lossa takie akcje jak dzisiaj na Bitcoinie mogłyby nas pozbawić sporej części kapitału, szczególnie grając na krosie. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej!